Kawusie, kanapeczkę, hot doga.
Dziękuję, kartą poproszę.
103,99. Bardzo proszę. Ja tam wstawiłem domino już kanapeczkę, grzeje się.
Witam Was serdecznie. Dzisiaj jest piątek, końcówka marca i zrobię dla Was takie małe porównanie kamer Xiaomi 4K Plus oraz Sony AS200V. Przy okazji spaceru z psem. Piękna, piękna pogoda jest, muszę Wam powiedzieć. Bardzo przyjemnie, ciepło, także wiosna coraz bardziej daje się we znaki. To bardzo miło. Chcę Wam zrobić takie porównanie, żebyście widzieli i słyszeli, jak nagrywają obie te kamery. Obie możecie kupić za kilkaset złotych, a w okolicy 1000 złotych to już z obudową wodoodporną, którą Wam polecam, szczególnie jeżeli jeździcie rowerami czy motocyklami. Zawsze taką kamerę można zamontować do kasku i to się naprawdę przydaje. Obie kamery mają stabilizację. Xiaomi ma stabilizację programową. Sony, z tego co pamiętam, ma stabilizację optyczną, ale mogę się mylić. I obie kamery mają swoje wady i zalety. Moim zdaniem więcej zalet. Ciekawe, czy się zaraz zaplączę w smycz, ponieważ pies jest cały czas na smyczy. Natomiast chcę Wam pokazać mniej więcej, jak działa stabilizacja obrazu podczas takiego wolnego truchtu. Przede wszystkim różnica, która od razu rzuca się w oczy, to to, że kamera Xiaomi ma wbudowany ekran, także od razu widzicie, co nagrywacie. Jeśli chodzi o kamerę Sony, typowa ActionCam. Jeżeli posiadacie do tego opaskę z tak zwanym pilotem, to pilot jest wyposażony w taki właśnie mały ekran i macie podgląd na żywo. Mam taką opaskę, ale muszę Wam powiedzieć, że użyłem jej właściwie tylko raz. Jadąc motocyklem chciałem po prostu widzieć, czy obraz się nagrywa, czy też może nie, jaki obraz się nagrywa. Także wtedy to się przydaje. Oprócz tego na takim pilocie jest przycisk do włączania i wyłączania nagrywania. Także na pewno bardzo przydatny gadżet. Polecam Wam, jakbyście kupowali kamerę od Sony, to wyposażcie się w taki pilot, na pewno z niego kiedyś skorzystacie. Przy okazji, jeżeli wykorzystujecie Action Cam do jazdy motocyklem, to powiem Wam, że tutaj na pewno zaletą kamery Sony jest to, że jest podłużna, w związku z tym opór powietrza, jaki ona stawia, będzie mniejszy. Także jeśli chodzi o jazdę i montaż przy kasku z boku, z prawej bądź z lewej strony, ja bym chyba wybrał kamerę Sony. Natomiast jeździłem również z kamerą Xiaomi. Kamera była zamontowana na górze kasku, na głowie i również bardzo dobrze się sprawdza. Kasku nie zerwało mi podczas troszkę szybszej jazdy z głowy. Również mogę Wam tę kamerę spokojnie polecić. I teraz tak, jeżeli chodzi o kamerę Xiaomi, to do niej pasuje większość akcesoriów do kamery GoPro. Wszystkie te złączki jak najbardziej są kompatybilne, ale jeżeli kupujecie je na przykład na Allegro i nie są oryginalne, troszkę widać, że jakość ich wykonania pozostawia sporo do życzenia. Natomiast jeżeli chodzi o akcesoria do kamery Sony, to nie dość, że sama kamera jest wykonana bardzo precyzyjnie i robi dobre wrażenie, jest taka super nowoczesna, super futurystyczna, to jeszcze akcesoria do niej, różne złączki, owszem, są droższe niż do konkurenta, ale powiem Wam, że są mocniejsze i sprawiają dużo lepsze wrażenie. Mam je również zamontowane na kasku i nie ma takiej możliwości, żeby kamera sama się odkleiła bądź odpadła po prostu.
Muszę Wam jeszcze koniecznie wspomnieć, ponieważ pewnie wielu z Was to interesuje, że do obu kamer można podłączyć mikrofony zewnętrzne. Sony ma pod spodem wbudowane gniazdo na mini jack, a do kamery 4K Plus jest kabelek, taka przejściówka z USB-C na mini jacka. Także obie kamery mogą mieć podłączony mikrofon zewnętrzny, co się naprawdę bardzo przydaje. Kamera Sony nie potrafi nagrywać w 4K. Maksymalne, najwyższa jakość to jest 1080p przy 60 klatkach na sekundę. Xiaomi potrafi nagrywać w 4K, aczkolwiek też mam ustawione nagrywanie w 1080p przy również chyba 60 klatkach albo 50, już nie pamiętam. Dlatego, że żeby montować materiał w 4K, to trzeba mieć czym. Poza tym taki materiał pochłania niesamowite ilości danych, a wydaje mi się, że na tym etapie naprawdę Full HD w zupełności wystarcza. Zresztą ocencie sami. Teraz mogę Wam zademonstrować, jak obie te kamery nagrywają, kiedy jest stosunkowo niewiele światła. Jak widzicie, kamera Xiaomi radzi sobie prawdopodobnie troszkę gorzej. Mówię prawdopodobnie, ponieważ efekt dopiero i Wy, i ja zobaczymy za chwilę. A teraz zapalimy troszkę więcej światła i porównamy sobie. Uwaga. Teraz, jak widzicie, oświetlenie troszkę lepsze. Nadal nie są to jakieś idealne warunki oświetleniowe. Także naprawdę uważam, że te kamery głównie nadają się do nagrywania w dzień. Przy czym, jeśli miałbym wybierać kolorystykę, to bardziej naturalne kolory generuje kamera od Xiaomi. Ale znowu, to jest kwestia bardzo indywidualna, także wy decydujecie, który obraz Wam się bardziej podoba. Muszę Wam powiedzieć, że obie te kamery są naprawdę porządnymi sprzętami. I jeżeli szukacie kamerki, która Wam wystarczy na lata, pod warunkiem, że będziecie o nie dbać, a właśnie jeszcze warto dodać, że kamera Sony ma delikatnie uszkodzony obiektyw, ponieważ gdy jechałem ostatnio motocyklem, to prawdopodobnie uderzył jakiś kamyczek, więc ona jest lekko uszkodzona. Będzie się to objawiać takim delikatnym rozmyciem na środku obrazu. Być może nawet go nie zauważycie.
I kwestia na koniec. Którą z tych kamer miałbym wybrać, gdybym dzisiaj stał przed takim dylematem? Miałbym 1000 zł i muszę kupić kamerę. No więc muszę Wam powiedzieć, za dużo muszę Wam powiedzieć. Wydaje mi się, że te kamery są tak różne, że najlepiej jest mieć dwie. Ale jeżeli, <laughs> oczywiście żartuję, ale jeżeli miałbym wybierać, chyba zdecydowałbym się jednak na kamerę Xiaomi. Z tego prostego względu, że ma wyświetlacz i to jeszcze dotykowy wyświetlacz, gdzie można zmienić wiele ustawień. Jest to bardzo wygodne rozwiązanie, widać podgląd tego, co nagrywamy, więc obie kamery mają troszeczkę inne zastosowania. Sony, bardziej kamera właśnie na kask, czy to snowboardowy, czy motocyklowy, czy rowerowy. Xiaomi, kamera troszkę bardziej uniwersalna. Oczywiście wybór pozostawiam Wam. A tymczasem tylko tyle chciałem się naprodukować. Mam nadzieję, że komuś taki materiał się przyda. Oczywiście będzie mi miło, jeżeli dostanę łapki w dół. Oczywiście zapraszam do oglądania kolejnych materiałów. Dajcie znać, co Was interesuje. Jak widzicie, mój kanał jest wielotematyczny. Z przyjemnością odpowiem na Wasze pytania. A póki co pozdrawiam Was serdecznie i życzę miłego, miłego weekendu tradycyjnie, tego lub kolejnych. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.